Wioletta Zaremska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Dzięki wsparciu województwa małopolskiego w zespole szkół w Jordanowie będą kształceni specjaliści z zakresu jeździectwa konnego. To pionierski i eksperymentalny kierunek, jednak kształcenie przyszłych techników jeździectwa jest kosztowne. Z pomocą przyszedł samorząd wojewódzki i na ten cel przeznaczył dwieście tysięcy złotych. Umowę z władzami powiatu suskiego, który jest organem prowadzącym placówkę, podpisała Marta Malec-Lech z zarządu województwa małopolskiego.
Samorząd województwa małopolskiego podjął decyzję o dofinansowaniu ze względu na pionierski charakter tego zawodu, również ze względu na to, że jest to promocja regionu województwa małopolskiego. Ponadto ten kierunek cieszy się dużą popularnością zarówno wśród uczniów, jak i nauczycieli.
Kierunek technik jeździectwa jest prowadzony w zespole szkół w Jordanowie od dwóch lat. W tym czasie stał się bardzo popularny. Na tym kierunku chcą się kształcić uczniowie z niemal całej Polski.
Wiedzieliśmy, że jest duży, duże zapotrzebowanie jakby na tego typu pracowników, nie techników rolnictwa, nie techników hodowli koni, ale technika jeździectwa, takiego, który potrafi konia ujeździć. Chcemy wykształcić fachowca, który będzie potrafił prowadzić ośrodek jeździecki i będzie potrafił, jeżdżąc konno, ujeżdżając konia pod jeźdźca, również nauczyć jeździć porządnie.
Na to, by taki kierunek w ogóle powstał, szkoła musiała uzyskać zgodę z Ministerstwa Edukacji Narodowej. W ramach kierunku technik jeździectwa w zespole szkół w Jordanowie będą prowadzone trzy oddziały klas. Małopolska szuka miejsc przyjaznych rowerzystom. Ruszył nabór wniosków do projektu, którego celem jest rozwój i promocja systemu obsługi turystów rowerowych oraz wspieranie lokalnego biznesu. Uczestnicy, którzy zgłoszą się do systemu, będą mieli szansę uzyskać przewagę konkurencyjną zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym, bo turystyka rowerowa cieszy się wzrostem popularności.
W Małopolsce powstaje coraz więcej ścieżek rowerowych, coraz więcej osób uprawia turystykę rowerową, coraz więcej osób możemy spotkać się w, na szlakach rowerowych, ale żeby podnosić jakość świadczonych usług, ale przede wszystkim pokazywać, że turystyka rowerowa jest świetnym pomysłem, ponieważ jest eko, jest przyjazna, można dzięki temu swobodnie poznawać wiele wspaniałych miejsc, wprowadzamy w pewną certyfikację, czyli miejsca, które są przyjazne rowerzystom, tak aby rowerzysta, turysta rowerowy wiedział, gdzie może skorzystać z noclegów, gdzie może skorzystać z wyżywienia, gdzie może skorzystać z usług, które są jemu dedykowane.
Projekt jest przede wszystkim po to, by utrwalić turystykę rowerową.
Małopolskie szlaki rowerowe są naszym najważniejszym celem. Turysta rowerowy może znaleźć miejsca dedykowane sobie i to jest najważniejszy cel projektu certyfikacji.
Uczestnicy systemu, czyli podmioty, które mogą starać się o certyfikat, to obiekty noclegowe, gastronomiczne, atrakcje turystyczne, informacje turystyczne oraz pozostałe obiekty usługowe, które mogą być przydatne rowerzystom w trakcie podróży.
To, co się dzieje przy trasie, także jest ważne, ponieważ rowerzysta musi coś zjeść, musi przespać się, musi odpocząć, musi czasem naprawić rower. W związku z tym tworzymy taką sieć, która ma tą turystykę rowerową rozwijać.
Małopolska realizuje największy w Polsce projekt budowy tras rowerowych. Warto podkreślić, że turystyka rowerowa to nowe wyzwanie, ale także ogromna szansa dla lokalnych przedsiębiorców, którzy zwłaszcza teraz potrzebują wsparcia. To także bezpieczna forma podróżowania, która unika skupisk ludzkich, a co za tym idzie zatłoczonych miejsc. Warto zatem nie tylko zgłosić się do projektu, ale także skorzystać z przygotowanych tras.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.